Jak zarabiać na YouTubie nawet dziesięć tysięcy złotych miesięcznie i więcej? Ja nazywam się Tomasz Guzik, zajmuję się marketingiem i sprzedażą od wielu lat. Jeżeli jesteś nowym na tym kanale, zostaw subskrypcję, kliknij dzwoneczek, jedziemy z tematem zarabiania na YouTubie. Sposobów jest kilka, można je podzielić na kilka kategorii. Postaram się omówić wszystkie dokładnie pojedynczo. Sposób numer jeden jest to reklama Google AdSense. To jest najpopularniejsza metoda, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, gdzie zarabiamy na wyświetleniach, tak? Czyli y, nasz kanał się rozwija, łapie dużą pulę wyświetleń i firma YouTube ma program partnerski, możemy sobie dołączyć. Trzeba spełnić wymagania w postaci tysiąca subskrybentów, co jest dosyć łatwe do osiągnięcia, jeżeli oglądasz inne moje materiały. Ale oprócz tego potrzebujemy cztery tysiące godzin oglądania naszych odcinków w skali roku, w skali dwunastu miesięcy, więc ta bariera jest już troszkę cięższa do przebycia, a nawet kiedy już ją przekroczymy i odpali nam się zarabianie na YouTubie na reklamach, to wcale nie, nie będą to duże kwoty, szczególnie na polskim rynku, gdzie te stawki są wielokrotnie niższe niż na przykład we wspomnianych Stanach Zjednoczonych, gdzie tam zarabia się nawet siedem osiem razy więcej niż w Polsce na wyświetleniu. Ale, ale jest to fajna metoda, jeżeli myślisz o kanale YouTube w sposób profesjonalny, chcesz dojść do dużej puli wyświetleń i oprócz tego jako formę dywersyfikacji mieć sobie wyświetlenia reklamy z Google AdSense, zarabiać na czymś innym, a tutaj jakiś dodatkowy budżet, który możemy nawet przeznaczyć na marketing, promocję Twojej firmy, więc to jest fajny, taki miły dodatek, którego gdzieś tam na innych social media ciężko spotkać nie ma, a na YouTubie dzielą się twórcy razem, właściciele, nie twórcy, właściciele Google, firma Google dzieli się z użytkownikami za to, że na ich filmach są wyświetlane reklamy. Kiedyś można było te reklamy wyłączyć, aktualnie jest to niemożliwe. Na wszystkich filmikach wyświetlają się reklamy, tylko po prostu po przekroczeniu pewnej puli wyświetleń możemy na tym zarabiać. Drugą metodą na zarabianie jest zarabianie na afiliacji. Czyli możesz zostać afiliantem, dołączyć do jakiegoś programu partnerskiego, dowolnej firmy, która tego typu usługi oferuje i możesz lokować jej produkty, jej usługi, nawet nie posiadając tych produktów fizycznie. Na czym to polega? Szczególnie jest to popularne, jeżeli chodzi o oprogramowanie, software, jakieś tam wtyczki do tworzenia stron internetowych, programy, rozwiązania, narzędzia, narzędzia do marketingu, różne narzędzia.
Jeżeli mamy coś, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, o których będę wspominał wielokrotnie na tym odcinku, jest tak, że prawie wszystkie narzędzia, programy, software mają linki afiliacyjne i możemy pomóc właścicielom tej firmy w promocji danego produktu i wkleić sobie link referencyjny. Ktoś sobie klika w ten link, tak zwany reflink, i otrzymuje ktoś tam prowizję za to, że ktoś złożył zamówienie. Pewnie kojarzycie reflinki na gali Fame M M A, tam wszyscy mówią kup z mojego reflinka i później twórca otrzymuje jakiś procent udziału w zyskach za to, że sprzedał dużo wejściówek. Tak? To jest bardzo fajne rozwiązanie, szczególnie jeżeli jesteś w stanie ten model połączyć jeszcze z jakimś innym. I dlaczego twórcy zagraniczni bardzo chętnie korzystają z afiliacji? Bo tam, jak nagrywasz po angielsku, to nawet niszowy temat jest w stanie złapać kilkaset tysięcy wyświetleń. W Polsce często jest to niemożliwe. Ja, nagrywając techniczne poradniki specjalistyczne ukierunkowane do przedsiębiorców w określonych niszach, nie mam szans przekroczyć pewnej puli wyświetleń. A w Stanach Zjednoczonych, robiąc recenzję danego produktu w języku angielskim, gdzie w języku angielskim mówi potężny kawał świata tak naprawdę, nie tylko Ameryka, nie tylko Anglia, tylko potężna, potężna przestrzeń ludzi rozmawia w tym języku, więc jak nagrasz odcinek specjalistyczny, masz szansę wybić się bardzo szeroko, dotrzeć bardzo szeroko i te osoby mogą w dużej puli kupić dane narzędzie, rozwiązanie. Stąd te poradniki za granicą są dużo dokładniejsze, dłuższe, obszerniejsze od A do Z. Często materiał jest tak dokładny, jak w Polsce kursy online. Dlaczego? Bo w Polsce lepiej taką wiedzę i merytorykę sprzedać, a w Stanach Zjednoczonych lepiej ją rozdać czasami za darmo, ale zarabiać na linkach afiliacyjnych. I można też to oprzeć później o kursy e, online. Lokowanie swoich własnych produktów, jeżeli posiadasz sklep internetowy. Oprócz tak zwanych adsów, kampań płatnych, możesz lokować swoje produkty na YouTubie. Na przykład jest taka znana firma suplementacyjna i z odzieżą, warszawski Koks, i oni rozwinęli swoją firmę w oparciu o YouTube. Nagrywają odcinki, lokują swoje ubrania, swoje suplementy. W każdym z odcinków dzięki temu łapią wyświetlenia, budują społeczność, a jednocześnie przekierowywują na swój sklep internetowy i tam dokonywane są transakcje. Kolejną fajną metodą jest banery reklamowe zewnętrznych firm, czyli lokowanie w Twoim materiale. Na przykład w intro, na samym początku lokujesz jakieś marki. I to jest metoda w momencie, kiedy dopiero nawet startujesz z kanałem i masz zero odcinków. Jeżeli dogadasz się z innymi przedsiębiorcami że ty nagrywasz kanał w takiej i takiej kategorii, będą wypuszczane odcinki w takiej i takiej częstotliwości, zapewniasz daną pulę wyświetleń, ponieważ będziesz tam puszczać reklamy płatne, to mogą lokować się przed Twoimi materiałami, promować swoje rozwiązania, narzędzia firmy. Jest to bardzo fajny dodatek, myślę, że warto gdzieś tam w tym kierunku się rozwijać. Możesz zalokować trzy cztery firmy jako partnerów i pobierać od nich na przykład stały abonament za współpracę. Tak, ty im gwarantujesz pewną pulę wyświetleń, a oni w zamian za to mają ekspozycję, być może sprzedaż, budowanie świadomości marki w swojej niszy. Prowadzenie kanałów dla innych twórców, tak, to jest bardzo ciekawe, e, ponieważ nie musisz mieć nawet kanału, nie musisz mieć subskrypcji, wyświetleń ani niczego, żeby świadczyć usługi z YouTube'a. Możesz być specjalistą od montażu wideo, możesz być świetnym grafikiem, który robi miniaturki, możesz znać się na optymalizacji S E O i pozycjonować filmy innych twórców. Czyli możesz odezwać się tam w informacjach kontaktowych na YouTubie, możesz napisać na maila do danego twórcy: hej, to są moje prace, tak wygląda moje portfolio, sprawdź sobie, zróbmy coś razem, po, po, czy, czy chcesz, masz może ochotę, ze względu na to, że pewnie nie masz czasu e, poświęcać tyle na optymalizację, żebym ja zajął się tym za ciebie. I no i co? E, pięciu klientów po dwa tysiące miesięcznie w abonamentach, masz dziesięć tysięcy miesięcznie. Naprawdę nie trzeba mieć ani wyświetleń, ani jakiś nie wiadomo jak, a tą wiedzę specjalistyczną jesteś w stanie z rynku pozyskać bardzo szybko. Szczególnie kanały zagraniczne. Jest tam setki, setki odcinków o tym, jak prowadzić YouTube'a. Jeżeli obejrzysz i nabierzesz pewnej ogłady, praktyki w tym wszystkim, poćwiczysz na swoim własnym kanale, możesz bez problemu świadczyć takie usługi płatnie. Moja agencja takie usługi świadczy. Nie jest to może jakiś główny core biznesu, ale jest taka solidna, pokaźna noga w YouTubie, także pod tym kątem na pewno jestem zadowolony. Ostatnia metoda, o której je, chciałbym Ci powiedzieć, a później przejdziemy do tego, na czym ja zarabiam. Ok? No bo tak. Jeśli, jeśli chodzi jeszcze o lokowanie tych produktów w sklepie internetowym, oczywiście możesz też lokować swoje usługi, ale zaraz do tego przejdziemy. Jeszcze odcinki sponsorowane. Jeżeli masz już rozwinięty kanał, na przykład Przygody Przedsiębiorców, możesz, czy tam Duży w Maluchu, możesz sprzedawać odcinki sponsorowane, gdzie lokujesz daną firmę w zamian za pieniądze, tak? Słuchaj, odcinek sponsorowany kosztuje u nas tyle. Zazwyczaj nasi klienci osiągają takie i takie wyniki, jeżeli do nas trafią do odcinka. I po prostu stawka za odcinek, na przykład kilka tysięcy złotych za to, że wystąpisz na danym kanale. Ta metoda jest super, ponieważ daje Ci pewną skalę, masz możliwości, masz content zapewniony, bo inni twórcy występują w tym programie, ale Ale, ale problem jest taki, że musisz mieć rozwinięty kanał, a ja chcę Cię w tym odcinku nauczyć tak dla początkujących, jak zacząć, jak po prostu zacząć zarabiać, nawet jeżeli nie masz tych wyświetleń, więc tutaj Ci polecam. Po pierwsze, te prowadzenie kanałów dla innych twórców lub lokowanie te banery reklamowe w danej niszy, zorientuj się, pogadaj, zrób cold calla, cold calla, cold mail, napisz do przedsiębiorców, staraj się lokować. I przede wszystkim lokowanie od samego początku swoich produktów i usług, bądź jakichś produktów znajomych. Przejdziemy sobie do lokowania usług, ponieważ ja na tym zarabiam. To jest mój główny core biznesu na YouTube. Prawdopodobnie nawet jedyny. Ha, sprawdzam sobie jeszcze. No jeszcze te świadczenie usług dotykamy, ale głównym, e, głównym moim biznesem jest pozyskiwanie klientów na usługi z YouTube'a, czyli ja pozyskuję agen- e, <laughs> klientów do mojej agencji reklamowej, chciałem powiedzieć agentów. Ja pozyskuję agentów. E, ja pozyskuję klientów, e, dzieląc się wiedzą. Daję merytoryczne odcinki na YouTube, jak zrobić coś tam. I jeżeli przedsiębiorca to ogląda i zdecyduje, słuchaj, ten gość mądrze gada, widać, że ma specjalistyczną wiedzę, po co ja mam tracić czas i to robić samemu, skoro mi to przyniesie fantastyczne wyniki, oddelegujmy tą czynność temu panowi Toma, pa, panu Tomaszowi, tak? Zadzwonię do niego, podał swój numer telefonu w opisie, zadzwonię, dowiem się i zorientuję się, jak on działa, jak on pracuje i zlecę mu tego typu usługi. I tutaj się pojawiają potężne pieniądze. osiemdziesiąt procent leadów w naszym biznesie generowane jest za pomocą YouTube'a, mimo że moje odcinki nie mają pierdyliard wyświetleń, tylko raczej mówimy tutaj o setkach wyświetleń na odcinek, a mimo to przedsiębiorcy dzwonią i generuje potężną ilość leadów z YouTube'a. Jest to zdecydowanie w zależności od miesiąca, ale jest to dominacja gdzieś około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent wszystkich leadów, jakie do agencji wpadają, są to pozyskiwane telefony z YouTube'a lub wypełnione formularze z YouTube'a, gdzie linkuję do strony darmowa rozmowa kropka p l. Ty jak to oglądasz, również możesz się zapisać na taką konsultację, pogadamy biznesowo i sprawdzę, czy będzie jakaś przestrzeń do współpracy. Więc mm, możesz ze sobą połączyć kilka metod zarabiania i to jest dopiero fantastyczna opcja, ponieważ jak ty tworzysz strony internetowe, to zarówno możesz świadczyć takie usługi i sprzedawać strony, nie wiem, zrobienie strony internetowej za pięć siedem tysięcy, możesz podpiąć linki afiliacyjne do hostingów, wtyczek, motywów, jakichś czatów na stronie, bramek płatności, spiąć ze sobą wszystkie te programy afiliacyjne, z tego może Ci na przykład kapać dwa tysiące złotych miesięcznie, czyli za każdy projekt pozyskujesz kilka projektów w skali miesiąca na stronę internetową, Masz już kilkanaście tysięcy. Z afiliacji kolejne dwa tysiące. Lokowanie banerów e, na przykład dwa, dwa i pół, trzy tysiące za to, że jakieś rozwiązania lokujesz w banerach. Co tu jeszcze się nada w takiej sytuacji? Odcinki sponsorowane nie, prowadzenie kanału dla innych twórców nie za bardzo, banery reklamowe, lokowanie usług i, i jeszcze możemy tutaj podpiąć Google AdSense, oczywiście jeżeli rozwiniesz ten kanał, ale też zarabianie na afiliacji, że, że da, dajesz linki do różnego rodzaju e, rozwiązań. Na ten moment to wszystko. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Zostaw subskrypcję na tym kanale, kliknij ten dzwoneczek, wiem, że Cię to wkurza, ale muszę o tym powiedzieć. Zostaw, widzimy się na następnych odcinkach. Kliknij teraz w następne wideo, w którym uczę, jak szybko zdobyć tysiąc subskrypcji zaledwie czternaście dni. Pozdrawiam Cię serdecznie, Tomasz Guzik, cześć!